Cześć, siemano, witajcie. Z tej strony oczywiście Mati. Witam was serdecznie w kolejnym vlogu. Zimnym vlogu. Powiem wam, że teraz weekend długi, człowiek w domu posiedział. Gdzieś tam bardzo nic nie robił. To się fajnie siedziało. Przy komputerku odcinki montowało, to tak, to fajnie. Ale wam powiem, wyjść teraz na dwór coś robić, to jest istna masakra po prostu. Co, no długi weekend minął, nic wam nie nagrywałem. W sobotę skosiliśmy kukurydzę, jak widzieliście w poprzednim vlogu. No i co, tak trzeba się coś wyłonić, coś robić, ale już dzisiaj trochę podziałałem. Teraz byłem na kawusiwa się ugrzeć się trochę. No i co, robota to jednak lubi głupiego, nie? Czy tam głupi lubi robotę, zwał jak chciał. Ostatnio jak wywoziłem obornik, to nie było wiadomo, co z nim zrobić. Jak teraz, to się wszystkim przypomniało, że trzeba nawieść pod warzywka i pod ogórki i żeby to jeszcze zaorać na zimę. No więc tutaj ze dwie krypki naładuję tego obornika. Roztrząsę tam widłami. Już teraz tam wiecie, kawałek jest, to ze dwie krypki, nie będę wiadomo rozrzutnika szczepiał i tak dalej, bo to się mija z celem. No i co, będzie trzeba ciapka wyciągnąć i ciapkiem to zaorać, bo dzisiaj ma przyjechać jakiś tam klient po pług, tego bometa, zobaczyć, obejrzeć. Na Huarda nie będę podpinał, bo w ogródku to się nie zmieszczę, nie? Więc trzeba ciapka wyciągnąć, tylko gdzie ja mam ten mały pług? Gdzieś on tam stoi. Dobra, ja się biorę za robotę, zakładam rękawice, bo zimno i widzimy się za chwilę. <clears throat> No i dobra, jest tyma na polu. Włączyłem sobie trójeczkę polową. I o, tutaj tak na przejazd jeden, tak jak zawsze. Zresztą rozrzucimy. Wiadomo, nie będę tego nawalał nie wiadomo ile, nie? Bo to cynny towar. O, ale tyle co tam tego naddatku zebrałem, to rozrzucimy. Dużo na jedną tą nie nabieram, dlatego że nabieram sobie, wiecie, wykręciłem śrubę, w sensie łącznik, i sobie nabieram, że tak powiem, automatycznie, żeby tego widłami nie narzucać. Wiadomo, trochę trzeba i widełkami, no ale żeby się nie przemęczać, to taki właśnie oto sposób. Ogólnie w poprzednim odcinku wam nie dograłem końcówki i tam podsumowania, ile tej kukurydzy wyszło, ale wam powiem, że sam jeszcze na ten moment nie mam podsumowania. Jeszcze mi nie przysłali, więc jak na pewno mi przyślą, to wam w którymś tam vlogu opowiem o tym.
Jak to tam wyszło. No pi razy drzwi i wiem, ile mogło wyjść, ale na razie nie chcę gadać, bo pewności nie mam. Kurwa, sam konkretny towar. Sam konkretny towar, wam powiem. To czasami trzeba skorygować. Ale no cóż, taka to zaleta roboty samemu. O, teraz to nie dzwoń ta do mnie, bo nie mam czasu. No zobaczymy, dzisiaj właśnie tam ma przyjechać jakiś tam tutaj gosteczek, klient, obejrzeć ten pług. No i zobaczymy. Fajnie by było, jakby się sprzedał. Komuś by był użyteczny, a u mnie by nie stał i nie rdzewiał. No ale też za jakieś, wiecie, małe pieniądze to nie będę go sprzedawał. Jak ja mam go za 1000 zł sprzedać, to lepiej niech stoi. <clears throat> Nie wiadomo, jakie czasy przyjdą. Więc na razie się tam nie pali, jest wystawiony. Będzie chętny za tą cenę, to niech bierze. A jak nie, no to nie. Kurna, nawet nie wiem, czy trochę nie za szeroko. Ale to nie szkodzi. Tutaj, jak wiecie, będzie łąka robiona. W sensie siana trawa. Taka decyzja zapadła. Taka decyzja zapadła i tak będzie zrobione. O. Cyk. Cyk. Teoretycznie mógłbym ze środka ten obornik sobie wybrać, ale na zimę nie chcę go wybierać, dlatego że zawsze od tego obornika no to jakieś tam ciepło jest, a jednak jesteśmy przygotowani na to, że trzy nasze oślice są źrebne, więc będą się źrebić około styczeń, luty. No więc po prostu, żeby te ciepło było, bo nie wiadomo, jaka to zima w tym roku będzie. Więc pozorny zawsze ubezpieczony. No i jesteśmy już w Niedźwiadku. Dwójeczka pług. Jakoś tutaj będziemy próbować to zaorać.
O, dobra. Tylną trzeba wykręcić. Ogólnie jeśli zapytacie, czemu oram taka nie na drogę, to dlatego, że na drogę było narzucane już 2 lata z rzędu, bo takim było po prostu. Nie wiem, czy uda mi się coś nagrać, bo wiadomo, zimno, to GoPro się wyłącza. Więc tyle, ile się uda, to dobrze, co się nie uda, to trudno. Postaram się w miarę równo to zrobić, ale jak wyjdzie, to się okaże, nie? Dla tych, co zaraz napiszą, że pług nierówno ustawiony, to pamiętajcie, że zawsze jak się orze na zimę, to trzeba zostawić rajki do spływu wody. Przynajmniej ja jestem tak nauczony, więc robię tak, jak ja uważam. Parę razy będzie trzeba zajechać. Oj, kurwa, krzywo już. Dobra, nie jest źle. Jeszcze tam ogródek do zaorania. Tak jak zawsze. Tylko że w tym roku nie wiem dlaczego na zimę chcą orać. Zawsze im wiosną orałem. Ostatni ryk niedźwiadka w tym sezonie, tak mi się wydaje bynajmniej. A na pewno tego, bo tamten to wiadomo, jeszcze będzie palony. No. No i tak co roku tutaj te ogóreczki, tak tutaj dla nas się sieje. Obornika teraz jeszcze dostaną, to będzie kurwa, takie ogórki jak kabaczki. Mokrawo trochę jest, nie powiem, że nie. Czekajcie, ja jeszcze nagram. No i to tak wygląda.
Wiadomo, mogłem tutaj huardem zaorać te dwa przejazdy. No ale po co to kolejny zestaw szczepiać, jak już i tak 30 bym musiał podczepić. Także nie sprzęt, a technika, widzowie. <laughs> I takim sprzętem Mati orać umie, nie tylko huardem, ale czym będzie dane, tym się zaorze. No i co, aronia ładnie na zimę przyszykowana, wykoszona trawa, opryskane jeszcze było. No i co, liście już zgubiła w większości i niech sobie zimuje. I niech sobie zimuje. Wyjdzie mi to równo? Ty, no może. Może wyjdzie. Może wyjdzie. No i elegancko, bo woda będzie mogła sobie spływać. A do wiosny to się to jeszcze uleży, potem agregacikiem się zrobi. Wiadomo, babcia jeszcze grabeczkami poprawi. Będzie jak na stole. Kurwa, tyle obornika, matko kochana. O, 30 to dawno nie miała takich robót. <laughs> No i krzywo wyjdzie i zaraz będzie opierdol, że Mati drogę przeorał. No ale cóż, takie to życie, nie? <laughs> Nie może być za pięknie. No i to koniec dzisiejszego pięknego dnia. Ciemno już się robi, 16. No za wiele dzisiaj to nie narobiłem, ale powiem wam, że te temperatury to naprawdę jeszcze gdzieś tam poogarniać parę dni, znaleźć takich cieplejszych może, poogarniać na dworzu to co trzeba, naszykować jeszcze trochę drzewa, posprzątać to co jeszcze zostało.
I co? I gdzieś tam brać się za robotę w garażu, bo na tym dworzu to powiem wam, że ręce zaraz marzną, to jest kijnie robota. Ale ogólnie stoję sobie nad oczkiem, bo ostatnio ktoś, jakiś tam widz zapytał, czy mam tu jakieś rybki, w sensie w zasadzie to pytał o tamten stawek. No ale tam to zbytnio chyba nie ma. I tutaj w oczku trochę mamy. Tylko że tutaj w oczku mamy taki problem, że trzeba tu co jakiś czas wody dopompować, dlatego że widzicie, jak schodzi. Ale tak, jest tu parę rybek, jest parę karpików takich większych. Ja za bardzo na rybach to się tam nie znam, ale czasami jak ciepło jest, to posiedzieć sobie z piwerkiem, z wędeczką. Co mi to tu pływa? Kurwa, wąż? Nie wiem, co to jest. Nie, to trzcina chyba. Jest tu parę tych rybek. Kiedyś tam może na pewno będą. O, tam jaki poszedł karpik. Kurde, nie zdążyłem nagrać. No i witam ponownie w kolejnym dniu. Jak widzicie, dzisiaj z garażyku się witamy. Wieczór już w sumie mamy, bo mamy przed godziną 18. Ale w dzień to taki rozbity miałem, a to właśnie odcinek na drugi kanał nagrywałem. A to co chwilę GoPro się wyłączało, powiem wam, że już tak mnie to wnerwia, że naprawdę przestaję mieć ochotę nagrywać na dworzu w taką pogodę, więc teraz o, tutaj ciepło, to właśnie tak. Zaczynając, prąd podciągnięty, w sensie siłowy, na razie jest pociągnięty tak górą przedłużaczem. Zrobiliśmy właśnie dwa przedłużacze i tutaj doprowadziliśmy, no wiadomo, że to by biegiem czasu będzie zrobione inaczej i lepiej przede wszystkim. No ale na razie ważne, że mam tą spawarkę i sprężarkę, mogę ją sobie włączyć. Druga rzecz, biorę się dzisiaj za wymianę tych łożysk. Tutaj właśnie największy problem miałem, żeby te dekielki odkręcić, ale młoteczek i dało radę. Ogólnie pod ostatnim odcinkiem było parę... Czekajcie, będzie to stało? Będzie. Pod ostatnim odcinkiem było parę pytań, więc teraz sobie akurat na nie odpowiemy. Nie odpowiadałem właśnie w komentarzach wam, tylko tak troszeczkę urozmaicenie będzie na odcinku. Najwięcej pytań było o tą kukurydzę. W poprzednim vlogu nie było tam tego wyjaśnione, więc jeszcze raz się powtórzę w tym vlogu, że jak dostanę pełne rozliczenie, to wtedy wam powiem, co ile wyszło, sam sobie będę musiał to przeliczyć, ile z którego kawałka było, tak mniej więcej, więc o tym sobie porozmawiamy, jeśli oczywiście dostanę te rozliczenie. Kolejne pytanie, Mati, czy będziesz startował na młodego rolnika, czy będą jakieś inwestycje? Póki co nie zamierzam, w sensie szkołę teraz będę chciał sobie zrobić, rolnika, ale póki co nie mam zamiaru gdzieś tam bardzo startować na te dotacje. Na razie tym tempem, którym się rozwijamy sami, myślę, że póki co będziemy to tak dążyć do tego.
Zobaczymy, co czas pokaże, w jakim kierunku to cała ta gospodarka, to rolnictwo pójdzie i wtedy gdzieś tam takie wnioski będą mogły być podejmowane. Było też wiele pytań o wymiary garażu, więc odpowiedziałem tutaj akurat w komentarzu, aczkolwiek też odpowiem Wam tutaj, żebyście wiedzieli. Wymiary garażu to jest 7 długości, 5 szerokości i 4,5 wysokości. Bo wiele akurat o to pytań było, więc odpowiadam. Dużo sugestii też było, że przyjdzie wiosna i będzie mniej tych odcinków, aczkolwiek mówię, ja teraz jestem jakby tylko i wyłącznie pracuję na gospodarstwie, więc mimo wszystko teraz mam więcej czasu, to faktycznie tych vlogów pojawia się sporo, jak i na drugim kanale, jak i tutaj, ale myślę, że przynajmniej ten jeden odcinek w tygodniu zawsze będziecie mieli. Teraz weszliśmy trochę na taki etap, że są te dwa vlogi w tygodniu, ale nie macie się co martwić, na pewno ta aktywność będzie w miarę utrzymywana. Czy będę siał pszenicę po kukurydzy? Tak, będę siał pszenicę po kukurydzy, tylko że wiosenną. Nie będę już teraz zimowej siał, tylko zasieję sobie, taki mam plan, żeby zasiać tam hektarowe pola po kukurydzy właśnie pszenicą. No ale mówię, to na pewno pójdzie tam wiosenna kukurydza. I to tyle z takich pytań, które mieliście do mnie. Standardowo, jeśli jakieś macie, to piszcie. Będziemy sobie właśnie tak co odcinek jakieś pytanka, tematy poruszać. Wbijajcie oczywiście na drugi kanał, bo tam na dużo tematów, mimo że Wam daję dużo newsów, to sam się na te tematy wypowiadam. Możecie sobie poznać moje zdanie na dany temat. Ja póki co biorę się za 30, może live'ika odpalę, nie wiem, zobaczę jak to z tym zasięgiem będzie, bo powiem Wam, muszę tu coś wymyślić naprawdę, bo jest no niemały problem. Nie ma tu totalnie zasięgu, tu nawet mi muzyka się zacina, więc nie wiem jak to rozwiązać. A niestety internetu z domu mi nie łapie, więc coś będzie trzeba pomyśleć w tym temacie. No ale to zobaczymy. Ja póki co biorę się do roboty i słyszę się z Wami później. Nie te. Człowiek tylko pomyślał o obiedzie i już coś się musiało zjebać. Nie wiem, żartuję. Była gdzieś przeszczypana ta dętka już jakiś czas temu i tak powoli sobie schodziła, teraz dłużej postało. I zeszło. Mamy sobotkę, więc podlewaruję to. Ale gdzieś tam w poniedziałek się za to wezmę, bo dzisiaj to wam powiem. No pogoda nawet w miarę nie jest jakoś bardzo zimno. Tam jak widzicie stoi przyczepa na kobyłę. Będziemy wieźć do Ogiera. No i co, coś tam sobie działam dzisiaj. Dogram wam jeszcze do tego vloga parę rzeczy. Co, idę zaraz jeszcze tam przy garażu trochę podziałać, później dokończyć te łożyska w 30, bo wczoraj jeszcze wyjazd mi się trafił i nie dokończyłem. No więc tak powoli sobie dzisiaj będziemy działać coś tam na luzie.
No i dzień zleciał, ciemno się zrobiło. Ja jeszcze sobie trochę poogarniałem na warsztacie stół. Tutaj pozamiatałem przy piecyku, bo wiadomo, tu zawsze najwięcej jest syfu. Nie składałem jeszcze kół i raczej dzisiaj się za to już nie biorę. Trochę podziałaliśmy z tatą. Mianowicie tak. Zniknęła kupa piachu. Rozplantowane tutaj, tak wiecie, rozsypane ze spadkiem. No bo był ten piach i tak, to przynajmniej jest jakoś łatwiej chodzić, bo tak to jedynie można nogi połamać. I tutaj z tyłu, bo tu nie wiem, czy to kamera odda teraz, tu było tak ten gruz cały wypchnięty w tą siatkę, więc ładnie to szpadelkiem podsuwałem, ładnie do linii zrobiłem, podsypałem jeszcze tak samo piaskiem i wszystkie trzy strony mamy załatwione. I tutaj też ładnie róg zrobiony. Tu już mi piachu nie starczyło na całość, żeby tutaj wysypać, ale to na spokojnie tam za tydzień, za dwa będzie chwila czasu, to się pojedzie, przywiezie jeszcze jedną przyczepę i tu się to rozsypie, bo mówię, przynajmniej wiadomo, to teraz jest jeszcze grząski teren, <laughs> ale wiadomo, deszczyk popada, to to sobie powchodzi w te szczeliny i już będzie łatwiej po prostu chodzić, bo tak to po prostu nogi sobie można poskręcać. Tu też ładnie pozamiatałem. No i mówię, już tu ładnie, już tu ładnie. Teraz jeszcze właśnie dzisiaj tak na spokojnie wieczór idę trochę z tatą pogadamy i ustalimy jakieś tam, co tutaj robić dalej z tymi paletami. No i tak to co, dzisiaj chyba na tyle roboty. Nie paliłem nawet w piecu, tylko sobie posprzątałem troszeczkę, bo o, tu już oczywiście skrzynka jakichś tam takich kartonów, nie kartonów, śmieci do popalenia. Czekajcie, przyciszę tą muzykę, bo się nie chcę z nią przekrzykiwać. Także co, widzowie? Żebyście na jutro mieli odcinek, to w tym vlogu to by było na tyle. Jeśli się wam spodobało, to łapeczka w górę, subik z dzwonem, pozytywny komentarz. O 14 was zapraszam na drugi kanał, na odcinek, bo też wlatuje odcinek newsowy, więc zapraszam serdecznie. I co? Słyszymy się już w następnym vlogu. Na razie, cześć.